Hejka moi mili, z tej strony Tiger Max. Dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w Euro Truck Simulator. Przyjmiemy sobie zadanie. Zobaczymy rynek pracy. Zaciągnij się jako zawodowy kierowca. I co my tu mamy? Wrocław-Poznań. Następne Wrocław-Ostrawa. Katowice, Katowice, Poznań. Dużo mamy na Poznań, Katowice. A może weźmiemy to zadanko Wrocław-Ostrawa. Cyk. Przyjmujemy zleconko. Okej. Jeszcze tylko wyjedziemy. To chyba nasza baza jest. Zobaczymy, czy nic nie jedzie, nic nie widać, nic nie widać. No to gonimy. No, tym razem dostaliśmy Iveco, nie jest to Volvo. I jedziemy do tej Ostrawy. Aj, nie zdążymy. O, dobre hamulce ma nasze Iveco. Poczekamy chwilę, moment na zielone. I w długą. No i Tu nam trochę naczepa nie weszła tak jak trzeba. Zahaczyliśmy, trzeba szerszym łukiem wejść. Masz nową wiadomość. No to później. No, jakiś koleżka pojechał z drewienkiem. Tam jakiś most kolejowy z boku było widać. Ciekawe, czy się załapiemy. Udało się nam. No, niebieski most. Ciekawe, gdzie to. Jeszcze nie wyjechaliśmy z Wrocławia. No i proszę bardzo, zaraz na czwóreczkę się wbijemy i uderzymy na Czechy. Drezno, Praga, prosto. No, paliwa jeszcze mamy. O, pod górkę coś ciężko, ciężko mu idzie. No, ładnie musimy być załadowani. Tu mamy pusty pas, a więc co? Rura. O, tam jakiś hotel widzę po drodze. Ile to my mamy? 177 km, tak? O, kontrola prędkości. No, takim autem to my chyba nie przekroczymy tej prędkości. Czyżby to już granica była?
No, fotoradar, no, no, no. Ładnie to odwzorowane w miarę. Co tutaj się robi? Początek płatnego odcinka. Zachowaj bilet naciskając następujący klawisz. Enter. A, to nie była granica. Mamy płatny odcinek autostrady. To już uderzamy, tam się wbijemy pomału. Uuu, kolego. Nas przyblokował, no. Jakiś autobusik, tam jakieś hangary mamy. O, las ładnie siatką odgrodzony, zwierzyna nam nie będzie pod koła wpadać. Już inna nawierzchnia się zmieniła. No i coś ta Iveco strasznie słaba. Ostatnio jak z Wrocławia do Poznania jechaliśmy, to nasze Volvo poginało 80 km, a nawet i 100. A ta coś jakoś nie bardzo. No, tam jakieś ładunki mają. Pewnie więcej płatne. Stacja benzynowa, ale na razie jeszcze paliwko mamy. Nie będziemy zjeżdżać. Stacja też ładnie zrobiona. Stacja Eurin. No i żem się zagapił na stację i zjechałem z pasa, no.
No i co, wyjedzie? Poczeka. Jakiś autobusik zasuwa. Przyjazd poniedziałek, godzina 15:45. Patrzę, ile tam jeszcze nam zostało tej drogi. No, teraz się trochę rozpędza, ale widzę, że to nie jest to samo. No, Volvo mi się wydaje, że ciupkę lepsze. Paliwa pół baku mamy. No, wolna, wolna ta ciężaróweczka, naprawdę. Tam już za nami widać dwie następne. Pewnie nas zaraz będą wyprzedzać. No, kawałek są za nami. Autobusiki nas mijają. O, jakieś roboty drogowe.
No ale to na poboczu. Ograniczenie do 90. Proszę bardzo, jak pracują na polskich autostradach. No tam szefunci audiczką jakąś podjechał. No i płatny odcinek mamy znowu przed nami. Tu już jakaś miejscowość większa. No a pojedziemy. Tu widzę, że wolne jest. Zwolnimy, bo mandat dostaniemy. Tikecik, please. 11 euro. A, twój pracodawca. To dobrze, że nie my. No, tu nas ciężaróweczka jakaś minęła. Puścimy ją. Niech jedzie. My się za nią wbijemy. I tak odbijamy na prawo. No, też jedzie jakaś ciężarówka na Ostrawę do Czech. No, to już ta autostrada inaczej wygląda trochę. No, ile z górki będzie pomykał? No, maksymalnej nie wyciągnął chyba. No, ale dobija do 80. No, chociaż mała góreczka już traci moc. No, paliwo jeszcze mamy. Spać nie musimy. Wow, przekroczyliśmy 80 na godzinę.
Paliwo 5,19, to chyba wszędzie tak. No i mamy granicę. I jesteśmy w Czechach. Tablica informacyjna tam była. Temat prędkości. No, to nas nie dotyczy raczej, bo my nie przekraczamy tej prędkości. Tam jakaś elektrownia z przodu widoczna. No, 90 na godzinę. Co, uda się tą ciężaróweczkę wyprzedzić, czy nie? Tu jakaś miejscowina jest. Zdążymy, czy nie? Bo zaraz nawracamy tu. No, tam jakieś koleje. Jeszcze ją wyprzedziliśmy. Ostrawa, Kraków. No, proszę, jak ładnie widać pociągi tam. Katowice, dobra. I przez Czechy do Krakowa, no. Też tak można. Czy już jesteśmy w tej Ostrawie? Odkryto miasto. Pewnie, że odkryto. Musimy zwolnić, bo zaraz będziemy skręcać w lewo. Trzeba przygotować. No, Ostrawa tak jakby większa była troszkę.
No, żeśmy troszkę zahaczyli na chodnik. No, chyba się nic nie stanie, co? Jakiś salon samochodowy. Carrefour. I my jedziemy do Carrefoura. Lekko przycisnąłem i co? I ciężarówka zahamowała. Musimy trochę szerszym łuczkiem wjechać. No. Teraz powinniśmy do... A jeszcze raz spróbujemy podejść do tego. Zaparkowane. No proszę. Poziom nam wskoczył. Cukier dostarczono z Wrocławia do Ostrawy. 206 km. 3 godziny 49 minut i zużyte paliwo 102 litry. No ładnie, ładnie. Doświadczenie nam przybywa. Wynagrodzenie nasze 3000 euro. Dajemy kontynuuj. O proszę.
Wolne punkty doświadczenia. 1. W trakcie swojej pracy uzyskasz cenne doświadczenie. Im większy dystans pokonasz, tym więcej otrzymasz doświadczenia, dzięki czemu uzyskasz punkty zdolności, które następnie można wykorzystać do zaznaczenia twojej biegłości w prowadzeniu ciężarówki. Lepsze zdolności odblokowują możliwości nowych zleceń, jako że firmy będą pewniejsze twoich kompetencji i zaczną oferować ci lepsze zlecenia, za co oczywiście wyższe wynagrodzenia. Więc co my tu mamy? Tu szkolenia jakieś potrzebujemy. Dostawa na czas. Delikatny ładunek. To może na razie nie. I tu ranga pierwsza. Dostawy do 350 km. To może później. No, może weźmiemy sobie to. O wysokiej wartości albo delikatne ładunki. Dobra, wysoka wartość. Cyk. Mamy dodane. I mamy zastosuj. Jakiegoś maila dostaliśmy. To go sobie przeczytamy. Nowiutka ciężarówka marki Volvo jest na sprzedaż w Luksemburgu. No proszę bardzo. I kosztuje aż 7200 euro. No dobra. Ale to trzeba tam po nią dojechać. Wiadomość przeczytana. Tu mamy kup ciężarówkę i jest tylko ta sama. Nasze zdolności, jakie odblokowaliśmy. Więc co? Ja na razie się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Euro Truck Simulator, część druga. Cześć, na razie.